Witam serdecznie, eee, to jestem ja, Apoloris, tutaj jest mój drugi przyjaciel Jimson, dziewięćdziesiąty level Warrior, World of Warcraft oczywiście, Warlords of Draenor, ja mam na imię Michał. Eee, I mam wielki powrót, <laughs> że tak to nazwę, po, po wielu, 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 eee, no nie wielu latach, ale wielu miesiącach, to lepiej brzmi. Eee, powróciłem do... Co jest? O cholera, muszę wrócić do garnizonu. Wiecie, jak ciężko było mi się ogarnąć, co to jest ten kurwa garnizon w ogóle? Musiałem go szukać, znaczy szukać, z, w czasie gry to się wiadomo tam odkrywało. Ale po takiej przerwie nie, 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 nie chciało mi się czytać poradników i sobie na pałę grałem. Całkiem okej. Całkiem fajne to jest. E, ja mam, jakby to powiedzieć, no, full gear P V P jeszcze nie mam. E, mam full gear za honor już praktycznie z-, zakupiony. E, niecały miesiąc. Tam miałem osiemdziesiąty level. No to, to, to dwadzieścia, dwadzieścia levelków, to co, co to masz? Momencik. E, no i teraz się tak troszkę bawię, tak? Mm, chcę tro-, chcę jeszcze, no w sumie chyba jeden item mam za honor jeszcze do kupienia. Jakiś tam te, kurwa, jak się nazywa? Pierścionki. A tak, o, piękny mam. Pięknego mam monta. Yy, niestety nie, nie kupionego za roladę. Gdzie chyba tam dostałem. Nic nie ma w Auction House. O! E, powiem wam tak, no nie wiem, czy y, ktoś y, z jakichś, z jakichś gości, z jakichś graczy, którzy mm, znają się bardzo dobrze na, na World of Warcraft, będzie to oglądał, ale ja mam taką swoją y, inną technikę niż wszyscy. Mam, że tutaj mam tę misję, no i ja to tak w sumie czasem wchodzę tylko WoWa, dla WoWa po to, bo wróciłem do niego, grałem miesiąc, ostro, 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 ostro maniaczenie i on już się znowu, kurde, trochę, trochę tak nudzi, no. Już się chce czegoś innego. Dlatego tam Warriorem zacząłem grać, ale pięknie. Z Warriorem zacząłem grać, ale no też się już mi zanudziło. No wszystkie, wszystkie, wszystkie wygrałem. No, no. Wykrakał, wykrakał. Wykrakał synek.
Kurwa, to ryczy. No i dobra. Co ona się cieszy, że, że, że nas zabili? <clears throat> Wyślemy tutaj mojego... Co ty gadasz? Mój... Moja w sumie, bo nie robię w ogóle tych questów takich na... na nich jeszcze. Może, może jak właśnie będzie mi się aż tak bardzo nudziło. No, wyślemy ją. To wtedy będę to robił, bo naprawdę to jest męczące te, te, te quesciki dla niektórych. To w większości przychodzę sobie właśnie się poza, ponapierdalać, właśnie. Zapomniałem się zapisać. Zrobimy sobie jednego battlegroundzika, może dwa. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Postaram się pokazać z jak najlepszej strony. Czyli kurwa będzie wstyd i hańba. No ale co, nie można się poddawać. Spadaj, bo mnie denerwujesz, jak tak za mną chodzisz. No ale muzykę... Muzyka to tu jest pierwsza klasa. I od razu Battleground. Nic, pewnie wejdziemy na taki, co już przegrywamy. A, na pewno. Ale ja to nadrobię. A nie. Zajebiście. Co to mamy za Battlegrounda? Mm. Ja go właśnie do końca, kurde, nie rozumiem. Ja w niego gram cały czas. Daj ściszę jeszcze trochę. No. Eee, ja go tak do końca nie rozumiem, bo wiem, że muszę wziąć tutaj jedną z tych e, flag Power Orbów. Mi to wygląda na flagę Power Orbów. I zanieść chyba tutaj. Ale jak ja tu z tym jestem, to nie wiem, czy to punkty lecą wtedy. Ja tym znowu nie poczytałem, bo czemu oni się rzucają, kurwa? No świry. Ja mam taki fajny, o. Eee, wam pokażę w ogóle, jakby kogoś to interesowało. Co tutaj mam ciekawego. Nic szczególnego, nic z czym szczególnym się niestety nie mogę tutaj poszczycić, więc y, z, y, z transmu gorifiowałem. <laughs> Dobra. No i teraz mam tą taką czapę. Taki turban trochę. Tak trochę na takiego Araba się, się robię. To może będzie... Kurwa, dobra, pokażę to potem. Teraz czekam nas tutaj potęż... O, to na pewno... O, myślałem, że coś nam dała. Dobrego. No teraz możesz wrócić do mnie, mój przyjacielu. Się wycofam, bo jak ja się rozpędzę na moim pięknym, złotym smoku, to będzie lipka. Wio! Szkoda, że nie mam tu z nikim komunikacji, ale ja idę na prawą stronę! Woohoo! <laughs> Ja to ich rozniszczę chyba, nie? Dzisiaj co? Wygramy to, kurwa, na pewno! Ja mam motywację. To jest moje. Oż ty suczki! O ty skurczybyku, chcesz odciąć mnie od internetu? Co on mnie, gdzie on mnie kurwa teleportnął? Co za młot. Jedziemy z nimi, jedziemy z nimi, panie Michale! Raz, dwa, stunik, od w pytkę! Meszkę w meszkę! Tu jest, tu jest, tu jest, dawaj z nim, dawaj. Dawaj go, kurwa! Leżą, leżą, leży, leży, nie, po, nie popuszczę przecież, kurwa, co ty? Dawaj go, Michał, dojebaj go. Raz, dwa. Tak mało, bo tylko zapierniczam. Ach! Za słabo, za słabo, ale nikt mnie nie atakuje, mogę się tutaj, kurde, teraz wyżyć. Macie wszyscy ten. Następny. Raz, dwa, raz, dwa, szybko! Co jest, kurwa, raz, dwa, trzy! Ho, ho, ho! To jest właśnie... A jak my wygrywamy? Bo ja tu się tylko napierdalam, ja tu nie robię misji. Znaczy tego, co tam... Dobra, idę teraz zrobić. Która jest odrodzona? Tam czy tam? Tam. To jest mak? Dobra. Kryję go, kryję cię, kryję cię! Przecież mnie nie słyszysz, ale... Leży, leży, leży! Ja popuszczę, ty z tą flagą pitaj! Jak co za kurcze młotek. Dobra, jest mój tam. Ten kurde boroczek. No ja i do ściany się teleportowałem. Gdzie on jest? Tutaj. Muszę sobie zrobić tego. Ty stuna dostajesz. O, da się od mojej baby. Dobra, ja spa spadam stąd. Dobra, kto tu mnie uratuje? Mam flesza. Znaczy flesza. <laughs> Blinka.
No i dawać, jedziemy z nim z powrotem. Wielki powrót. Jedziemy! Ho, ho, ho! Leżysz, leżysz, mój przyjacielu. Gdzie on jest, kurwa? Co tu mnie zapierdala za młot? Dobra, dobicie go tam. Nie tego. Tu jest skurczybyk. Dobra, pięćdziesiąt kafli! Ho, ho! To jest jednak siła maga, no. Jak kurwa oni mnie nie atakują, to, to się źle dla nich skończy po prostu. Eee, oczywiście na wszystkie sugestie jestem otwarty, jak tu mam jeszcze wytworzyć większy damage. Gdzie on jest? Tutaj. Stunik ma. Macie ma, ma stunika, możecie go bić, moi przyjaciele. Prawy, lewy. Leżysz czy nie? O, chyba zaraz ja padnę. Bo mnie tu gdzieś oblężają koledzy. Hej, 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 co to, co to? Zostawiliście mnie na pastwę losu? Co teraz? Mam flesza? Nie mam. Padam, padam, padam. No to walczymy do końca. A! Na ostatki sił. Healujcie mnie. Dobra. No co za kurwa pizduś. Nie mogę, ja nie zdążę skastować, wy kurwy. No tamtego dojebie, no jak ty kurwa nie chcesz się ze mną kolegować? Co, pomogli mi? A chuj mi pomogli! Do dołu! <laughs> Te, healujecie mnie? Ja tu wam grę, kurwa, wygrywam. Nie no, to ten damage sześćdziesiąt dwa! Pięknie, podoba mi się to. Wiem, że ryczę, dobra, nie będę już krzyczał. Bo to potem się źle odbija. Teraz będzie spokojna audycja o wygrywaniu na Battlegroundzie. Chodźcie. Śmiało. Się okaże, że kurwa chuja damage'u zrobiłem. Co to jest? Kara. Po co mi tu psa wysyłasz? Tu jest. Leży. Dobra. Tam już mu kurczę założyli klateczkę. To karę trzeba zabić, bo ta... Mnie wkurwia. Stoi sobie psa sobie wysyła zamiast sam przychodzić.
Aha, ja nie zdążę nawet nikogo zabić. Tam jest jeden. Tam jest drugi. No punkty lecą. <clears throat> Tak się wszyscy pchają, żeby sobie pozabijać. Bo widzą, że ten Battleground jest raczej yy, wygrany. Proszę się ocknął w ostatnim momencie. Aj, leci! Pad! trzydzieści osiem. Tam ma troszeczkę jeszcze do dobicia. Ja to wykończę go. Mogą mi w tym moi przyjaciele. Co, zabijemy go? Zabijemy go. On sobie nie pierdnie nawet. Ja nie mam tego. O, jest, kurczę, walka, on ma więcej życia przecież. Który damage? No ja. Czekaj, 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 żeby nie było głupot. I no nie jest najgorszy, tylko z magów najgorszy, kurwa. No nie powinienem mieć tak niskiego damage'u magiem, tak? Że w porównaniu do nich. I, i, i o ile oni mają więcej ode mnie. Mm, a ogólnie w całym rozrachunku? No. No dobrze, no. Dobrze, dobrze. Podoba mi się. Podoba mi się, że udało mi się mm, pokazać w końcu, jak wygrywam w jakąś grę. Nie no, świruję. Popuszczę ten tutaj kragiel, bo się poduszę zaraz. E, Okej. Fajnie, że się mi udało. Fajnie, że udało mi się e, tak pokazać, że coś tutaj jest. Chętnie z kimś pogram. Ten, ja gram na serwerze Anachronos. Mm, gram z kilkoma też znajomymi, których aktualnie teraz nie ma. Nie wiem, gdzie są. Czy wiem, gdzie są, ale nie mogę powiedzieć. E, no i mam nadzieję, że jak ktoś jest w ogóle chętny, to zapraszamy. Ja bardzo chętnie stworzę jakąś gildię polską, jak za starych, dobrych lat. Dzięki wielkie. Pozdrawiam.